W tej lekcji pokażę Ci, jak działa narzędzie szyk, po angielsku array. W Revicie mamy do dyspozycji szyk liniowy oraz szyk kołowy. Zobaczmy, jak działa każdy z nich. Zaznaczam sobie takie pojedyncze krzesło i wybieram tą małą ikonkę o nazwie array. Gdy ją wybiorę, pojawiają mi się funkcje, które muszę świadomie wybrać. Po pierwsze, najpierw nauczmy się szyku liniowego, więc zmieniam tryb na liniowy. Zostawię aktywną opcję Group and Associate, zaraz zobaczycie, co ona robi, a następnie mogę wpisać wartość yy, liczby elementów szeregu. Dodatkowo mam opcję wskazywania drugiego elementu bądź ostatniego. Zobaczmy, jak to działa. Gdy opcja Second jest aktywna, wskazuję punkt początkowy, tak jakbym przesuwał dany obiekt, i punkt drugi. Automatycznie została uzupełniona wartość cztery, taką jaką wpisałem na pasku wstążki. Natomiast w związku z tym, że była aktywna opcja Group and Associate, teraz mogę tę wartość modyfikować, więc mogę wpisać na przykład wartość sześć, osiem, dwa, dowolną. Zobaczmy też, że elementy teraz są zgrupowane, co jest symbolizowane tą przerywaną ramką. Jeżeli chciałbym je rozgrupować, musiałbym teraz kliknąć Ungroup. Zobaczmy, że jeżeli wybrałbym szyk liniowy z odznaczoną opcją, muszę od razu wiedzieć, ile elementów chcę wstawić. Czyli wyobraźmy sobie, że chcę wstawić dziesięć. Oczywiście zobaczmy, że pojawiają się zawsze w tego typu przypadkach, modyfikacjach wymiary tymczasowe, więc jeżeli chciałbym je rozstawić w określonym odległości, na przykład sześćset milimetrów, mogę taką wartość wprowadzić i wybrać Enter. Teraz te elementy są wstawione, czyli dziesięciokrotnie skopiowane w odstępie sześćdziesiąt centymetrów, natomiast tej ilości nie mogę już modyfikować. Drugą opcją szeregu liniowego jest ustawienie wskazywania elementu końcowego. Więc wybierzmy sobie przy zachowaniu opcji Group and Associate Move to Last i tym razem wyobraźmy sobie, że na tym odcinku linii chciałbym rozmieścić dziesięć krzeseł. Wskazuję więc najpierw fragment, za który chwytam to krzesło, a następnie punkt końcowy. Teraz wypełniam tą przestrzeń dziesięcioma krzesłami. Na podobnej zasadzie będzie działać szyk kołowy. Jedyną różnicą jest to, że musimy wskazać środek obrotu takiego szyku. W moim przypadku będzie to środek tego stołu. Wskazuję więc punkt początkowy i teraz obracam. Czyli z zachowaniem na przykład opcji drugi wskazuję wartość na przykład czterdzieści pięć stopni i wprowadzam liczbę krzeseł, na przykład osiem.